Witajcie kochani, tak jak obiecałam, nagrywam Wam kartę na najbliższe 5 dni. Jest to Anioł Miłości. Jest to piękna karta, jak wiecie, każdy marzy o miłości, każdy o niej dużo czyta, myśli, zwłaszcza osoby samotne, a jest ich sporo. Pojawienie się tego anioła może zwiastować pojawienie się miłości, ale także może chcieć zwrócić uwagę na zagrożenia. Anioł mówi, że nosisz w sobie malutką cząstkę boskości. Chcesz kochać i być kochanym. Nieraz wołasz o miłość, pragnąc, aby ktoś utulił twoje smutki i zabrał rozpacz. Chcesz, aby ta miłość zjawiła się w twoim życiu, ale kiedy się już pojawia, łapiesz ją jak ptaka, ściskasz w garści i zapominasz, że ta miłość też jest człowiekiem i ma prawo do decydowania o sobie. Prawdziwa miłość nie zna zazdrości i kłamstwa, ale wybacza. A jaka jest twoja miłość? Anioł chce zasilić twe serce złocistymi energiami, dać nadzieję na szczęście i bycie kochanym. I tego wam, moi drodzy, życzę, abyście w swoim życiu odkryli miłość do siebie, miłość do bliskich, do drugiego człowieka i aby ona, ta miłość, była przewodnim aspektem waszego życia na co dzień. Bo tylko ona daje prawdziwe szczęście. Cudownego dnia wam życzę, pięknego. Całuję was z miłością. Wasza wróżka Magda.